Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Agnieszka i dzisiaj przedstawię Wam pięć przydatnych wskazówek dotyczących brush letteringu, czyli kaligrafii nowoczesnej z użyciem pisaków typu brush pen. Na pierwszy ogień idą arkusze ćwiczeń. Zanim zaczniesz pisać całe wyrazy, a nawet całe litery, zacznij od rozgrzewki i tak zwanych wprawek. Są to takie ćwiczenia podstawowe, podstawowe ruchy w kaligrafii nowoczesnej, w brush letteringu, które uczą różnicowania grubości linii na cienką i na grubszą. Z biegiem czasu nasze mięśnie dłoni zapamiętują te ćwiczenia i później korzystamy z nich intuicyjnie, nie skupiając się na tym, kiedy powinniśmy dociskać brush pen do kartki, a kiedy nie. Zestaw takich trzydziestu podstawowych kresek, wprawek do brush letteringu znajdziesz na przykład w moim e-booku w formie gotowych arkuszy ćwiczeń do samodzielnego wydrukowania. Tak jak widzisz tutaj na filmie, wystarczy wydrukować te kartki i są one w formie takich szarych linii, które potem poprawiamy za każdym razem brushpenem. I w wolnych przestrzeniach możesz samodzielnie poprawiać ten sam kształt aż do skutku. Druga wskazówka, która jest właściwie powiązana z tą pierwszą, to jest pisz na odpowiednim papierze. Wybór papieru jest dosyć istotny. Warto kupić taki zeszyt ćwiczeń do brush letteringu, który ma dostosowany do tej techniki papier. To znaczy jest gładki, ma wysoką gramaturę, dzięki czemu brushpeny nie przebijają na drugą stronę i można z nich korzystać z obu stron. Oraz posiada specjalną liniaturę do pisania. Na przykład ten zeszyt ćwiczeń mojego autorstwa jest dostępny wraz z e-bookiem w moim sklepie Devangari Art. Posiada specjalną liniaturę, dzięki czemu łatwiej będzie Ci pisać litery i możesz powtarzać właśnie te kształty, które pokazywałam przed chwilą, te wprawki, najpierw na wydrukowanych arkuszach, a potem w nim, gdy nabierzesz już wprawy.
Ewentualnie, jeśli nie masz takiej możliwości lub chcesz wydrukować dostępne w internecie czy w moim sklepie właśnie w e-booku te arkusze ćwiczeń, skorzystaj z papieru, który ma satynową, gładką powierzchnię i gramaturę powyżej stu gram lub więcej. Najlepiej, gdyby miał powyżej stu pięćdziesięciu czy stu dziewięćdziesięciu, tak jak w tym zeszycie do kaligrafii, ale myślę, że taki stugramowy będzie odpowiedni na początek i po prostu w najgorszym wypadku nie będziesz pisać po drugiej stronie. Kolejne trzy wskazówki w zasadzie są ze sobą powiązane, ponieważ dotyczą samego pisania i używania brushpena. Warto pisać wolno i robić przerwy po każdej wykonanej linii, kresce. Nie spieszyć się. To nie jest taka forma pisania jak na przykład na co dzień, robiąc notatki, tylko jest to pismo ozdobne i wymaga trochę większej precyzji. Nie śpiesząc się, nasze litery są bardziej kształtne i łatwiej idzie nauka nowego stylu pisania. Tak jak widzisz, odrywam za każdym razem brush pen po jednej wykonanej linii i dzięki temu łatwiej też opanować mi podstawy związane z brush letteringiem. Ostatnia wskazówka to obracanie brush pena w trakcie pisania. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale co jakiś czas obracam brush pen w palcach. Chodzi o to, że końcówki brush penów mają tendencję do deformowania się ze względu na swoją elastyczność. Poprzez obracanie ich co jakiś czas zapobiegamy nierównomiernemu zużywaniu się pisaka i dzięki temu możemy korzystać z niego dłużej. Mam nadzieję, że film ten pomógł Ci z wystartowaniem z brush letteringiem. Daj łapkę w górę, jeśli interesuje Cię taka tematyka. Dzięki temu będę wiedziała, jakie powinnam zrobić kolejne filmy. Do usłyszenia!